Nauka języków z humorem w Mędrala T V.
Czy znasz to uczucie, kiedy myślisz, dziś będzie mój wielki występ w telewizji, a w tym momencie twoje mózg postanawia nagle przełączyć się na tryb wakacyjny? Stoisz więc na żywo przed kamerą, z uśmiechem, który wygląda mniej więcej tak autentycznie, jak obietnica polityka. Kamera działa, chcesz powiedzieć coś mądrego, ale twoje usta decydują się na bełkot w wersji deluxe. Publiczność milczy. Moderator uśmiecha się dzielnie. Ty zastanawiasz się, czy może nagła awaria prądu mogłaby cię uratować. I podczas gdy nadal masz nadzieję, że nikt tego nie zauważy, reżyser oczywiście w tym momencie przełącza na zbliżenie. H D. Zbliżenie. Pełnoekranowa żenada. Może pamiętasz tego polityka, który powiedział dzień dobry w wieczornym programie, albo tę piosenkarkę, która spóźniła się z playbackiem i udawała, że odkryła się na nowo. Albo do sportowego reportera, który krzyczał: to była samobójcza bramka niemieckiej drużyny. I dopiero wtedy zorientował się, że w ogóle nie grają. Telewizja na żywo jest bezlitosna. Jedno złe zdanie, jedno złe spojrzenie i stajesz się memem dnia. Gratulacje. Sława w internecie, ale bez nagrody. A co najlepsze, każdy, kto teraz się śmieje, doskonale wie, to mogło się zdarzyć także mnie. Więc następnym razem, gdy zobaczysz kogoś potykającego się w telewizji, zaśmiej się, ale nie za głośno. Kamera może już być na ciebie skierowana. A kto wie, może zobaczymy się w moim następnym odcinku Kompromitujące chwile na żywo w T V, prezentowanym przez kogoś, kto zebrał je wszystkie.
To był odcinek Mędrala T V. Chcesz się uczyć języków obcych? To jesteś we właściwym miejscu. Ten sam film znajdziesz również w swoim języku docelowym. Zajrzyj na jeden z moich zabawnych kanałów.